Dwa kolejne albumy klasycznej serii komiksowej Blueberry autorstwa Jeana Michela Charlier do rysunków Jeana Giraud, znanego bardziej jako Moebius. Tom siódmy i ósmy. Tom siódmy nosi tytuł Żelazny koń i został oryginalnie wydany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Żeby nas nieco skołować, Egmont umieszcza go w tomie drugim wydania zbiorczego, co jest o tyle uzasadnione, że jest on pierwszą częścią czteroodcinkowej opowieści. Jej akcja rozgrywa się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku i obraca się wokół toru kolejowego pokonującego Amerykę ze wschodu na zachód, który budowały dwie konkurencyjne firmy, Union Pacific i Central Pacific. Obie części toru mają się spotkać na terenach zamieszkałych przez Siouxów i Cheyenne'ów. Opłacany przez Central Pacific bandyta, nazywany Steel Fingers, posiadający stalową protezę dłoni, nie waha się doprowadzić do wojny z Indianami, by storpedować pracę Union Pacific. Wojnę próbuje powstrzymać Blueberry, ale jego spotkanie z wodzami indyjskimi skutecznie przerywa Steel Fingers. Tom kończy się, gdy głównemu bohaterowi udaje się odeprzeć atak Indian na pociąg należący do Union Pacific. Jest to solidnie napisana i tym razem oryginalna opowieść. Przynajmniej nie jestem w stanie znaleźć jakiegoś oczywistego filmowego źródła. Jej korzenie, jeżeli miałbym zgadywać, tkwią raczej w autentycznych historiach z tego okresu. Główną zaletą tej historii jest osoba czarnego charakteru, który z miejsca przykuwa naszą uwagę. Jest postawny, budzi uzasadniony strach i w pierwszym starciu poniewiera Blueberrym, którego skutecznie zaskakuje swą stalową protezą. Jest to niewątpliwie godny przeciwnik dla głównego bohatera. Blueberry jest inteligentny i sprzyja mu szczęście, czy w momencie, gdy przejeżdża pociągiem przez walący się most, unika stratowania przez stado rozpędzonych bizonów, czy w ostatniej chwili wydobywa się z płonącego budynku. Nie jest jednak nieomylny i nie posiada jakiegoś nadnaturalnego szóstego zmysłu. W odcinku tym stale wpada w cynicznie zastawione przez Steelfingersa sidła, bo nie widzi wszystkiego, co my widzimy. Jest tylko człowiekiem, który może jedynie reagować na wydarzenia najlepiej jak umie, opierając się na wszystkich, bardzo często niepełnych informacjach. W osobie Steelfingersa dostrzec można wszystkie grzechy, które popełnił Biały w czasie ekspansji na zachód.
Jest pozbawionym skrupułów zabójcą, traktującym Indian z rasistowską wyższością, motywowanym wyłącznie przez pieniądze i nie wahającym się przed zabijaniem bizonów tylko po to, by obciąć im języki. W tym ujęciu Blueberry jako ostatni sprawiedliwy jest w pewnym stopniu skazany na porażkę w starciu z nim, mimo że słuszność całkowicie znajduje się po jego stronie. Widzimy tu, jak rysunki Moebiusa stopniowo poprawiają się, co zapowiada już ten piękny, otwierający obrazek budowania torów kolejowych. Dynamiczne sceny walk i jazdy konnej stają się coraz efektowniejsze, chociaż artysta nie do końca wyzbywa się tych nieco kreskówkowych efektów. Wiele rysunków staje się wprost przeładowana detalami i typami ludzkimi, z których każdy jest inny. Pojawia się coraz więcej ciekawych ujęć kamery. Popatrzmy na te kolejne drobiazgowo odwzorowane widoki na pociąg. Poprawia się też twarz głównego bohatera. Duże wrażenie robi kulminacyjna scena ataku Indian na pociąg. Tom ósmy nosi tytuł Stalowa Pięść i również został wydany oryginalnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. W odcinku tym Blueberry dociera do generała Dodge'a, który wysyła go z misją przedarcia się do miasteczka Julesburg, by sprowadzić dla niego zaopatrzenie. Po drodze bohater ratuje życie atakowanej przez Indian żeńskiej trupie teatralnej Guffy Palmer. Zorganizowany zostaje pociąg z żywnością, bronią i pieniędzmi dla robotników, którego ochronę ma stanowić Blueberry. Podczas gdy Steel Fingers nakłania Indian do ataku na ten pociąg. W czasie bitwy tylko Blueberry'emu i jego dwóm ludziom udaje się uciec. Pieniądze ukrywa na pustyni, podczas gdy broń, na której zależało Indianom, wylatuje w powietrze, co pogarsza stosunki między nimi i Steelfingersem. W odcinku tym następuje powolna eskalacja wydarzeń. Epizod związany z Guffy Palmer i jej panienkami, wszystkie rzecz jasna kochają się w naszym bohaterze, na co on reaguje z całkowitym emocjonalnym chłodem, jest raczej mało zajmujący. Dominuje tu ton lekki, niemal humorystyczny. Natomiast późniejsza walka o pociąg przeradza się w prawdziwą bitwę, która choć przypominając to, co działo się w poprzednim tomie, ma większy rozmach. Jest to pierwsza scena w serii, w której dajemy się porwać brutalności i skali opisywanych wydarzeń. Blueberry zdaje się być w potrzasku, z którego nie ma szans wyjść cało, ale ponownie, jak to było w poprzednim tomie, widzimy, jak w sytuacji ostatecznej jego głowa zawsze pracuje prawidłowo, a wrodzony instynkt pozwala przewidzieć wydarzenia na kilka kroków do przodu.
Podobać się może to, że wszystkie występujące tu postacie, może poza humorystyczną postacią Guffy, zachowują się racjonalnie, co niekoniecznie jest normą w przypadku klasycznych opowieści z Dzikiego Zachodu. Nie ma tu idiotów, a pojedynek Blueberry'ego i Steelfingersa to starcie umysłów i przebiegłości na najwyższym poziomie. Album ponownie otwiera ten szczegółowy widok miasteczka kolejowego. Podobać się mogą dynamiczne sceny Indian na koniach. Kolejne drobiazgowo wykonane obrazki ukazują sceny nocne oraz miasteczko indiańskie. Później mamy te świetne rysunki pociągu i mostu. I szeroki widok na Indian szykujących się do ataku. Nie wszystkie sceny walk są jeszcze udane, ale zwraca uwagę ten kulminacyjny moment eksplozji składu amunicji.